Z tego numeru.
A jesteś świadkiem Jehowy, tak?
Jestem.
No to dobrze, a powiedz mi, dlaczego nie jesteś świadkiem Chrystusa, Dzieje Apostolskie 1:8, bo
A powiedz, kim ty jesteś, że dzwonisz do mnie, nie przedstawiasz się, jakieś zarzuty. Kim ty jesteś?
Objawienie 19:4, 24 starszych, jestem z namaszczonych z ostatka, jedną z 12 bram. I mówię ci, że jak się nie nawrócisz 100% do Chrystusa, <laughs> wyłączył się. No jak się nie nawrócisz 100% do Chrystusa, nie będziesz aniołem, bo pioniery zginą, bo to Ameryka was posłała na śmierć. Jehowa, święta krowa na stojaczku. I ja się przedstawiłem, on się wyłączył. To po co mam się przedstawiać, żeby się wyłączył? No, tak Jehowa zrobi ze świadkami Jehowy. I raju nawet nie ma. Także wszystko zniszczyli, nawet raj. Na obrazkach. I jak te wnioski tu wyciągać? Także z każdego nieużytecznego słowa świadkowie Jehowy zdacie sprawę Bogu, a tym Bogiem jest tylko Chrystus. Błogosławimy.